Punkt 91. Pokora i modlitwa pomocą przy egzorcyzmowaniu. Don Orione. Don Ottavio, waszą pierwszą wadą, która stawia was niżej wobec nieprzyjaciela, to brak przekonania. Wielu wierzy w to, co widzi, ale wobec rzeczywistości niewidzialnych stają się niepewni i wahający, jakby te rzeczywistości nie istniały. Wczoraj mówiłem, że jest to wiara tylko powierzchowna, a ja jeszcze dzisiaj znów to potwierdziłem. Bądźcie roztropni, roztropni, roztropni jak gołąbki, ale też i przebiegli. Nie wychylać się nigdy, bo złe duchy stale was szpiegują. Kiedy więc trzeba mówić, musi być zawsze straż gotowa do egzorcyzmowania. Następnie potrzebna jest modlitwa, ale przede wszystkim pokora i pokora. Diabeł nie znosi pokory. Akt pokory wstrząsa nim do takiego stopnia, że prawie zawsze mimo woli porzuca on swą zdobycz. Bracie, czy nie dziwi cię to? Przecież na ten temat było mówione wiele razy, ale ja znów to samo powtarzam. Jednak powtarzanie jest rzeczą konieczną, zwłaszcza tam, gdzie codzienne trudności dążą do wyparcia z pamięci rzeczy dobrych. Przecież przeciwnik czyni wszystko, by odwrócić wasze myśli i czyny od dążenia ku dobru i czyni je bezwolnymi i nieszkodliwymi. Oto przyczyny, dla których my z nieba staramy się pomagać wam wszelkimi sposobami. My w niebie żyjemy w pokoju i szczęściu. Nie brakuje nam niczego i niczego więcej niż możemy pragnąć. Jednak wasza walka staje się naszą walką. Dlatego jesteśmy obok was, gotowi zawsze pomagać wam na pierwsze wezwanie wasze. Proszę Boga, by was błogosławił i był zawsze z wami. Maryja niech również was błogosławi i strzeże od wszelkiego zła. Punkt 92. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Don Henryk. Drogi Don Ottavio, jestem Don Henryk. Wiele rzeczy dowiedziałeś się w tych dniach. Wszystko to było zajmujące i pożyteczne, a nawet konieczne dla każdego chrześcijanina, zwłaszcza kapłana, który chce czy nie chce, jest naczyniem wybranym nakazem apostolskim. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego.
By zważyć ważność i wielkość tego mandatu, wystarczy zastanowić się nad jego pochodzeniem, które jest boskie. Jego zaś natura jest owocem miłości Boga w Trójcy Jedynego, Ojca, który kocha nieskończenie, Syna, który zbawia was i Ducha Świętego, który was uświęca. Cele zaś tego nakazu są tak ważne, że przewyższają wszystkie inne, bo są nadprzyrodzone. A teraz, czy jest to przyjęte należycie przez tych, do których były i będą kierowane? Niestety nie. Z nielicznymi wyjątkami oczywiście. Potwierdzają to poprzednie orędzia. Gorzkie, ale rzeczywiste twierdzenie. Fakty potwierdzają to wyraźnie. Ciemność piekielna otacza nie tylko Kościół i świat, ale przeniknęła głęboko do dusz i serc tych, którzy powinni być światłem rozlewającym się na otoczenie. Tymczasem poprzestają oni na zachowaniu pozorów, które gwarantuje dalsze istnienie. Gdyby pozory znikły, tak jak znika treść, którą okrywa, byłby to już koniec. Używa się więc tyle wysiłku jedynie po to, aby nie spadła maska. Punkt 93. Ratowanie pozorów dla zachowania praw i przywilejów. Don Henryk. Tylko tak, mój bracie, potrafisz wytłumaczyć sobie i innym istnienie tak rażących sprzeciwów w obecnym duszpasterstwie. Tylko tak będziesz mógł zrozumieć surowe obejście się z tobą i z innymi będącymi w podobnych warunkach. Nie ma tu bezprawia czy anarchii, lecz z powodu gorliwości wielu dobrych i świętych kapłanów są oni prześladowani wbrew wszelkiemu prawu naturalnemu i kościelnemu. Tak właśnie postępują obecnie. Mniejsza o to, że się mnożą herezje wszelkiego rodzaju, dążące do zniszczenia lub przekłamania objawienia, prawa moralnego, świętej tradycji. Natomiast gdy znajduje się ktoś, kto pragnie powstrzymać zgniłe i brudne wody, które wciskają się wszędzie, niszczą wszystko, powstają przeciwko danej osobie, oskarżając ją o fanatyzm, szaleństwo czy neurastenię. Zarzucają, że mąci pokój, a bronią tego pokoju tylko dlatego, by nie rugowano ich spraw i przywilejów. Tak, Don Ottavio, pamiętaj, że świat należy do szatana, a kto nie chce zerwać ze światem, kto stosuje się do praw świata, przyjmując jego zwyczaje i światopogląd, stoi w opozycji do tego, który przyszedł na świat, aby go zbawić.
Są duszpasterze, którzy starają się zachować pozory za wszelką cenę, ale jak długo taka sytuacja może trwać? Bracie, twoje posłannictwo oraz twych współpracowników ze Stowarzyszenia Nadziei jest ciężkie i trudne. Żyjecie w czasie wyjątkowym, bo za dopuszczeniem Bożym są to czasy najbardziej bezczelnego i zuchwałego panowania szatana nie tylko nad światem, ale i nad Kościołem. Znasz dobrze powody i przyczyny tego stanu rzeczy. Don Ottavio, Bóg, miłość i miłosierdzie nieskończone, nie żąda nigdy dowodów przewyższających siły człowieka. Jest On zawsze hojny w udzielaniu pomocy, byście mogli zwycięsko przejść wszelkie próby, a więc naprzód. Przez te kilka dni nawiązała się między nami przyjaźń. Były to szczęśliwe dni. Modliliśmy się wtedy razem. Razem odprawialiśmy Najświętszą Ofiarę. Rozmawialiśmy i obiecywaliśmy sobie nie przerywać naszej przyjaźni. Dlatego patrzę na Ciebie z nieba i proszę dla Was wszystkich o obfite błogosławieństwo Boże. Tak jak teraz jesteśmy złączeni w wierze, nadziei i miłości, tak kiedyś będziemy razem w niebie. Don Ottavio, zawołaj mnie szybko. Punkt 94. Droga Świętości. 15 czerwiec 1978. Aleksandryna. Bracie Don Ottavio, pisz. Jestem Aleksandryna. Droga do świętości jest wyraźna i kto chce na nią pójść, może zatrzymać się na jej początku i wybrać sobie inną. Jest jednak rzeczą pewną, że Wszechmogący Bóg chce, by wszyscy zbawili się i nie odmawia nikomu łaski wejścia na właściwą drogę. Szanując wolność i godność ludzką, nie zmusza nikogo do określonego wyboru. Gdyby tak nie było, moglibyśmy wątpić o jego nieskończonej sprawiedliwości. Byłoby to niedorzeczne, bo jakby zaprzeczało istnieniu Boga. To, co dla was jest tajemnicą, tak niezgłębioną dla was, On sam, nasz Stwórca, zna głębię i labirynty serca i duszy ludzkiej. Jest rzeczą pewną, że każdy przeżywa chwilę, w której odrzuca wezwanie do zbawienia, jak też są chwile, w której Bóg przestaje wzywać do jakiegoś powołania. Ale czym jest i co oznacza tak lub nie na wezwanie Boże? Jest to wielką tajemnicą, lecz pewnym jest, że nigdy nikt nie będzie mógł zarzucić Bogu skazania kogokolwiek na potępienie.
Najbardziej niezrozumiałym jest fakt, że człowiek nie troszczy się, zwłaszcza chrześcijanin, o to, by zgłębić poważny problem życia. Człowiek pod każdym względem jest inny. Te różnice nie są przypadkowe, ale dane od Boga. Dlatego powinno się pragnąć poznać siebie samego. Poznanie siebie jest najkrótszą drogą poznania Stwórcy życia. Zdaje się, że dzisiejszy człowiek nie jest zdolny do zgłębienia własnej osobowości. Dlaczego? Punkt 95. Kościół jest teraz w rękach przeciwnika. Aleksandryna. Odpowiedź na pytanie, dlaczego jest niezmiernie ważna. Człowiek przychodzi na świat z naturą duchową zranioną śmiertelnie. Jest więc słaby, wpływowy i skłonny raczej do błędu, do zła, niż do dobrego. W trakcie rozwoju fizycznego i osobowego rozwijają się w nim również i te skłonności przez czyny, uczucia, emocje, które przeciwne są jako istocie wolnej i rozumnej, stworzonej na obraz i podobieństwo Boże. Przez skłonności ku złemu szatan prowadzi dalej swe dzieło, doprowadzając człowieka do degradacji. Don Ottavio, Kościół, ten sakrament zbawienia dany od Boga, by pomóc człowiekowi w uleczeniu jego ran duchowych i przywrócić mu cudowny dar stracony przez grzech pierworodny, jest teraz w rękach wroga i dręczy człowieka. Najpierw otoczył on Kościół ze wszech stron, potem spowodował w nim szczeliny i wszedł do wewnątrz, niszcząc w nim wszelkie miejsca obronne. Wiem, co myślisz w tej chwili. Dlaczego nie przeszkodzono napaściom na osoby i struktury społeczne Kościoła? Wiadomo dlaczego. Bóg Wszechmogący, Alfa i Omega wszystkiego i wszystkich, zatrzymuje się przed dziełem swych rąk, zatrzymuje się przed człowiekiem stworzonym z mułu, ziemi i szanuje jego wolność i godność Syna Bożego. Dlaczego nie przeszkodzono oblężeniu i inwazji Kościoła? Wiesz i o tym, bracie. W ekonomii zbawienia Bóg przemienia zło w dobro. Punkt 96. Nowy Kościół. Aleksandryna.
W nowym Kościele trzeba będzie przygotować synów Bożych do walki przeciw niecnym mocom zła. Biskupi i kapłani będą zobowiązani do zorganizowania wielkiego planu obrony dla osób indywidualnych i dla całego ciała mistycznego. Nowy Kościół uwolniony i oczyszczony od wszelkiego wpływu diabelskiego, krwią męczenników i niewymownymi cierpieniami wiernych i całego ciała mistycznego, będzie uwolniony od dalszych ataków wroga. Diabeł poniesie wielką porażkę przez Maryję, królową zwycięską. Nie będzie już tak agresywny jak dzisiaj, choć nie wyrzeknie się napaści. Bracie, teraz wiesz wyraźnie, że zadanie twoje polega na głoszeniu niezłomnej prawdy, że głównym zadaniem Kościoła jest i będzie strzeżenie dusz przed szatanem, co było powodem wcielenia, męki i śmierci Zbawiciela, naszego Jezusa Chrystusa. Teraz jest to powodem zgorszenia dla wielu duszpasterzy. Wywołuje śmiech i niewiarę, lecz po oczyszczeniu wszystko zmieni się radykalnie. Don Ottavio, droga wiodąca do świętości jest drogą krzyża. Jest ona i pozostanie wielką tajemnicą szczęścia, tego szczęścia, którego świat nie zna. Dlatego nie przyjmuje go i nawet gardzi nim. Ale kochaj krzyż i idź naprzód. A ja, Aleksandryna, powiadam ci, że nie jesteś sam i że na obecnej drodze życia trzeba wytrwać. Bóg w Trójcy jedyny, któremu wszelka cześć i chwała, niech ci błogosławi teraz i zawsze. Punkt 97. Cel stworzenia człowieka: uwielbianie Boga, zbawienie duszy. 15 czerwiec 1978. Dominik Savio. Pisz, bracie, jestem Dominik Savio. Do chórów aniołów i świętych, którzy już mówili i jeszcze mówić będą, dołączam swój głos ja, mały święty z nieba. W niebie są sami święci, bo trzykroć święty jest ten, który stworzył niebo, by było ono ojczyzną i domem dla zastępów anielskich, którzy o chwałę Bożą walczyli i walczą. Niebo miało być również ojczyzną i domem synów ludzkich, którzy za przykładem i z pomocą zastępów anielskich, wiernych swemu Stwórcy i Panu, walczyć będą również o chwałę tego, któremu należy się cześć i chwała na wieki wieków.
Bracie Don Ottavio, o czym w tej chwili myślisz? Ja chcę mówić o najważniejszym problemie dotyczącym życia ludzkiego na ziemi. Pomyślałeś, że może ja powiem coś nowego. Mógłbym rzeczywiście opowiadać ci o rzeczach nowych, ale muszę kroczyć drogą tych, którzy rozmawiali z tobą przede mną. Właśnie wczoraj przypomniano ci naukę Ewangelii, że co da człowiekowi pozyskanie całego świata, jeśli zgubi duszę swoją? Bracie, przecież celem stworzenia człowieka jest poznać, służyć i kochać Boga na ziemi, by potem cieszyć się z Nim w niebie. Gdyby można było powiedzieć dzisiaj, że do tego wzniosłego celu dąży większość ludzi, większość młodzieży, to można by stwierdzić, że ludzkość zdaje sobie sprawę ze swego istnienia i celu pielgrzymowania przez ziemię. Czy nie widzisz, bracie, tego błąkania się ludów, narodów, osób i w ogóle młodzieży? Błądzenie to jest straszne, gdyż nie znając prawdziwej drogi, ludzie błądzą i gubią się w ciemnych labiryntach najniższej degradacji duchownej, moralnej i materialnej tylko dlatego, że nie chcieli i nie umieli szukać światła. Wpadli teraz w najstraszniejszą ciemność powstałą z rozkiełznanych pożądliwości ducha i materii. Sam widzisz, jak rzeczy najbardziej niskie i grzeszne zostały przyjęte przez ludzkość zmaterializowaną do tego stopnia, że utraciła zupełnie poczucie dobra i zła, sprawiedliwości i niesprawiedliwości, poczucie prawdy i błędu. Akceptuje się aborcję, grzechy, zepsucia, gwałty, brutalną siłę, to wszystko, co jest przeciwne prawu Bożemu i naturalnemu. Zawzięty wróg ludzkości i Boga spycha ludzkość ku ponurej przepaści, w której większość ginie. Miara jest przepełniona, czara się przelewa. Ludzkość swą przewrotnością stała się dla siebie oskarżycielem. Bracie, szaleństwo materializmu i racjonalizmu tak silnie przeniknęło do Kościoła Bożego, że zbierze gorzkie owoce zguby w czasie i w wieczności. Punkt 98. Kościół przeżyje swą mękę. Dominik Savio.
Powiedziano, że Bóg nie potrzebuje człowieka. W takim to klimacie zupełnego materializmu i racjonalizmu przygotowuje się największe współzawodnictwo między władcami tej ziemi, największy skład zabójczej broni, zdolnej do zniszczenia ziemi nie tylko jeden raz, ale wiele razy. Oto jakie są owoce, które ludzkość bez Boga i przeciw Bogu zbiera dla tego bezrozumnego i głuchego na wszelkie Boże wezwanie pokolenia. To moje twierdzenie należy brać dosłownie. A co robi Kościół, powołany dla świata jako mistrzyni i kierowniczka narodów? O, ten Kościół, Kościół Jezusa, który wyszedł z rany Jego boku, nawet on został ugodzony trucizną szatana. Kościół nie zginie, bo w nim jest obecny boski Zbawca, ale będzie musiał znieść, jak jego niewidzialna głowa, swe wielkie męczeństwo. Potem Kościół i cała ludzkość powstanie z ruin, by rozpocząć nową drogę pokoju i sprawiedliwości. Wtedy prawdziwie zapanuje we wszystkich sercach Królestwo Boże, to królestwo wewnętrzne, o które dusze dobre wszystkich czasów proszą i wzywają Go. Bracie Don Ottavio, mówię ci więc, odwagi. Nadejdzie chwila, w której będziesz potrzebował bardzo odwagi, wiary i miłości. Nie bój się. Pan da wam wszystko, co będzie wam potrzebne. Niechaj Bóg, najwyższy Pan Wszechrzeczy, któremu należy się chwała na wieki, błogosławi was i pozostanie zawsze z wami. Punkt 99. Śnieg oznaką uroczystości święceń kapłańskich Don Ottavio. 15 czerwiec 1978. Biskup Pranzini. Jestem biskup Pranzini. Pisz, bracie. Czy pamiętasz dzień w Mirandola, 12 marca 1932 roku, w którym wyświęciłem cię na kapłana w śnieżną noc? Jako twój biskup powiedziałem ci wówczas, że ta śnieżyca nie była przypadkowa, lecz stanowiła uroczysty znak, którym opatrzność boska chciała potwierdzić moją intuicję względem ciebie, iż twoje kapłaństwo będzie znaczące w życiu Kościoła. Powiedziałem szczerze, że ta śnieżyca była dobrym znakiem, lecz ty nie zrozumiałeś i nie uwierzyłeś moim słowom. Tobie ten śnieg nic nie powiedział.
Ja miałem wtedy potwierdzenie z nieba, a ty masz je teraz. Znasz już cel twego powołania kapłańskiego. Masz zająć się problemem całego Kościoła powszechnego, a jest to problem istotny, główny, bez którego nie mają sensu istnienia inne problemy kościelne. Jak można wytłumaczyć, że Kościół prawdziwy, święty, katolicki i apostolski mógł zostać tak zaciemniony, że zapomniał o celu swego istnienia na świecie, choć w ostatnich stuleciach miał papieży jako głowy widzialne Kościoła mężów świętych? Punkt setny. Kościół tajemnicą bosko-ludzką. Biskup Pranzini. Don Ottavio, ty wiesz, że Kościół jest tajemnicą bosko-ludzką. Część ludzka zawsze podlega biedom pochodzącym z osłabionej i zranionej natury przez grzech pierworodny. Od owej chwili człowiek jest zawsze nieubłaganie prześladowany przez swego śmiertelnego wroga. Jeśli więc nie broni się i nie jest otoczony opieką, to biedna natura ludzka wypacza się. Wiesz przecież dobrze, że Kościół jest ciałem społecznym, ale prawdziwym. Na jego czele stoi boski Zbawiciel, Jezus, Słowo Boże, które stało się ciałem. Jego zastępcą na ziemi jest papież, wikary Chrystusowy. Pierwiastek bosko-ludzki rządzi i porusza przy pomocy członków całym ciałem mistycznym. Głowa Kościoła wydaje rozkazy, a członkowie wykonują je. Tak też w Kościele od głowy idą impulsy, które wprawiają w ruch różne członki. Podczas gdy w ciele ludzkim oczy, usta, nogi, ręce nie są wolne ani inteligentne i dają się swobodnie rządzić głowie. W ciele społecznym, jakim jest Kościół, członki są wolne i rozumne. Należą one do ciała zranionego i skażonego. To też łatwo ulegają wrogowi, ciemnym potęgom zła, zawsze czyhającym i usiłującym pozbawić człowieka wolności. Dążą one do tego, by osoba, stawszy się przedmiotem ich złego wpływu, pozwoliła rozwinąć w sobie zło, wszczepione w chwili grzechu pierworodnego.